Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Witam Was w kolejnym, drugim już odcinku, już albo dopiero, WOTcastu, czyli mojego spotkania z Raddkerem, który będąc graczem World of Tanks P C omawia ze mną wszystko to, co dotyczy naszych dwóch gier. Dzisiaj wzięliśmy sobie na tapet czołgi lekkie. Równocześnie przypominam, że odcinek podzielony jest na dwie części. Jedną znajdziecie na moim kanale, to ten, który właśnie oglądacie, a drugi na kanale Raddkera, do którego link znajduje się w opisie filmu. Zapraszam do oglądania obu części, bo razem tworzą komplementarną całość. Krótko mówiąc, razem to dopiero jest to, co trzeba. Cześć Raddker.
E, siema Ima, witam widzów również wszystkich.
Cześć, więc tak jak w poprzednim odcinku, pierwsza część odcinka, pierwsza, pierwsza albo druga, nieważne jak zwał, tak zwał. Jedna część odcinka jest u mnie na kanale, jedna część na kanale Raddkera, więc zapraszam wszystkich i na jeden, i na drugi kanał, żebyście mogli zobaczyć całą rozmowę, bo przez całą rozmowę będziemy przeplatać nasze wątki, zarówno jeśli chodzi o World of Tanks Blitz, jak i World of Tanks P C. Myślę, że są to ciekawe rzeczy. Dzisiaj naszym tematem są lighty. Tak, Raddker?
Dokładnie, czołgi lekkie w obu gierkach.
A przyznaj się, czemu wymyśliłeś akurat taki pomysł?
E, chyba przez Sheridana, e, bo w zeszłym, w poprzednim odcinku, jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam oczywiście, był, przewinął się troszeczkę temat rakiet i pocisków kierowanych i tak, tak pomyślałem o Sheridanie właśnie, że był tutaj w Blitzie kiedyś.
Aha. Tak, rzeczywiście zahaczyliśmy o Sheridana. Dobra, no to zaczynamy. Może od tego zacznijmy, że sobie włączymy grę, jak zaczniemy sobie oczywiście pekać, a ja ci już startuję z pytaniami, bo też mam do ciebie przygotowaną listę, ty pewnie do mnie też.
Oczywiście.
Więc moje pytanie do ciebie jest takie. Już spory czas temu do World of Tanks P C weszły kołowce i z tego co wiem, dość sporo pozmieniały. Czekaj, włączmy sobie może tą grę. Dobra. Dość sporo pozmieniały, no bo to są czołgi bardzo specyficzne. I teraz chciałem cię zapytać właśnie, jak to jest, bo niektórzy mówią, że kołowce kompletnie mm, jakby sprawiły, że lighty przestały być użyteczne w World of Tanks P C i że w zasadzie przejęły ich rolę i w spotowaniu i tak dalej, a niektórzy mówią, że nie do końca i jak to właściwie wygląda tak naprawdę od środka.
To znaczy tak, kołowce, ja od razu powiem, są po przejściach, po nerfach paru, więc jak się możecie domyślić, były bardzo mocne na wejściu, były przegięte. Jest to chyba druga rzecz, na którą gracze najbardziej narzekają po arcie i to ze względu na mobilność. No jak się okazało, jeżeli dacie czołgowi najlepszą mobilność w grze, no to nieważne jak reszta parametrów będzie słaba, bo i H P jest mało i wbrew pozorom na przykład zasięg widzenia jest słaby jak na lighta, no to ten czołg będzie po prostu mega mocny, bo się możecie znaleźć w bardzo fajnych pozycjach na samym początku bitwy, zająć dobre pozycje do spotowania. Pojazdy same w sobie, tak jak wspomniałem, nie świecą tak dobrze jak reszta czołgów lekkich, ale przez swoją mobilność bardzo mm, mają spore szanse na na przykład wlanie się w lighta przeciwnika i zaświecenie go, przez co on przeważnie ginie, a z racji na swoją mobilność jest naprawdę ciężko w takie coś trafić. I dzięki temu te kołowce często przeżywają takie, takie wylewy i myślę, że to jest to, co się najbardziej ludziom nie podoba. Z takiego zastosowania fajnego kołowców, no to są to light, one nadal mają bardzo dobry kamuflaż i gdzieś one zostały przez Wargaming stworzone do aktywnego spotowania, czyli coś, czego wcześniej chyba tylko T sto L T potrafił dobrze robić, wydaje mi się, w dużym wocie. One miały to robić lepiej, no i dlatego Wargaming zdecydował się dać im gorszy zasięg widzenia, żeby zmusić was do podjechania do przeciwników, ale dobrą mobilność, żeby pozwolić wam po prostu przeżyć jakieś takie wyjazdy, nie? Więc kołowce mm, mocno wyparły przez to inne lighty z mety, bo były po prostu lepsze. Żaden, koło, żaden pojazd nie miał tak dobrej mobilności, nie miał tak, nie, nie spotował po prostu tak dobrze i do dzisiaj lighty są, znaczy lighty, kołowce są jedne, jednymi z najczęściej wybieranych lightów, nie? Mimo tych nerfów, no to są chyba najczęściej wybierane w randomach, wydaje mi się, i się bardzo dobrze do tego spotowania nadają. Jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć dla graczy Blitza też, bardzo często kołowce dostają za zero w kółka na przykład, nie?
No właśnie o to miałem cię zapytać, wiesz, że one bardzo często zbierają i, i jest zero i nie ma, i nie ma, nie ma tego, i nie ma obrażeń, to jest irytujące.
Tak. Tak, natomiast no to, to jest irytujące, natomiast to, co warto powiedzieć, to nie jest żaden błąd gry, tylko kołowiec ma dosyć mały hitbox, kołowce są małe jako czołgi i przez swoje kółka są zawieszone w powietrzu dosyć wysoko, więc zwykle strzały, które lecą za zero, to są po prostu pociski, które poleciały za nisko i w czołg w ogóle nie trafiły, nie? Więc z racji tego, że, że trafią w kółko, no to za, za tym kółkiem nie ma czołgu, żeby zrobić uszkodzenia, więc rozbijamy kółko.
A kumam.
Natomiast no, kontrowersyjne jest to, że taki kołowiec po oberwaniu w kółko pojedzie pięć na godzinę wolniej, a nie się zatrzyma w miejscu.
No właśnie, właśnie to jest takie trochę dziwne, nie? Bo z jednej strony to jest zrozumiałe, co mówisz, że jak dostał w kółko, no to okej, nie ma obrażeń, ale z drugiej strony jak mu rozwali kółko, no to nie powinien jechać pięć, pięć, pięć mniej, nie? Tylko trochę chyba inaczej to wyglądać.
Tak. Tak, tak, tak. No to w przypadku wszystkich kołowców tak jest i niestety tak będzie. Wydaje się to logiczne, żeby on się nie zatrzymywał. Natomiast no słuchajcie, taki kołowiec po mm, huknięciu od Godzilli, no to powinien się przewrócić do góry nogami, nie? A nie, że dostanie w kółko i się sobie pojedzie na spokojnie dalej. Yy, natomiast no teraz po nerfach tych, tych lightów jest może troszeczkę mniej, też y, dla y, niewtajemniczonych mamy w dużym wocie tryb onslaught, czyli natarcie.
Mhm.
Jest to tryb siedem na siedem, gdzie z kolei dominują inne lighty niż kołowce, na przykład Rheinmetall Panzerwagen, który chyba niedawno do was do gry zawitał.
Tak, niedawno, niedawno trafił. Mhm.
I tam on jest na przykład bardzo dobry, więc to nie jest tak, że on dominuje wszędzie, ale na randomach jest nadal bardzo mocny. Natomiast nadal jest to czołg lekki, w którym trzeba mieć jakieś umiejętności, żeby grać. Nie jest to maszyna łatwa do gry i wymaga dużo, dużo skilla, nie?
Czyli rozumiem, że ten Rheinmetall już nie jest takim szrotem jak kiedyś jeszcze.
To znaczy, on na randomach nadal nie domaga według mnie, bo poza dobrym zasięgiem widzenia, no to jest wielki, nie ma za dobrego kamuflażu yy, i, i niczym się specjalnie tam nie wyróżnia.
Mhm.
Natomiast, yy, natomiast na, na tarcie ma po prostu fajną umiejętność, ma tam samolot, którym jesteście w stanie podświetlić drużynę przeciwnika yy, i też daje całkiem ok uszkodzenia, to działo jest takie w porządku, nie?
Mhm.
Ma też fajne hajeki, nie wiem, czy u was te hajeki też dobre są, jak, jak w dużym wocie.
Haeki są, są w Blicie dobre, bo nie mają zmienionej mechaniki, wiesz, i haekiem możesz walić Kranwagna po wieży i zadawać duże obrażenia, jak masz duży kaliber.
No tak, no tak.
No, także to się, to się nie zmieniło niestety w Blicie.
A jeszcze miałem coś pytać, czyli powiedz mi tak podsumowując, te kołowce w wocie w tej chwili są zbalansowane i nie są już tak przegięte jak były, czy to jest jeszcze wciąż trochę za dużo?
Wydaje mi się, że są zbalansowane, bo spotują gorzej od, od reszty lightów i pomimo swojej mobilności one są bardzo mocne i mają ogromny potencjał w bitwie. Natomiast według mnie są zbalansowane. Nie widzę ich aż tak często. Też ważna, ważna rzecz, Wargaming zmieniło matchmaking na tej zasadzie, że jeżeli wygracie kołowcem, zawsze musicie trafić na tą samą liczbę kołowców w teamie przeciwnym, nie? Więc nie rzuca, nie ma przypadku, że, że nie rozrzuca tych, tych E B R-ów różnie.
Czyli jest porówno. Mhm. To jest fajne.
No właśnie, i jeszcze ja cię tutaj zapytam przy okazji o te czołgi lekkie. Jak już wspomniałem, przyszedł do was niedawno Panzerwagen.
Mhm.
No i jak się lighty mają w Blitzie, bo z tego co ja pamiętam, to one nie za bardzo służą do spotowania. <laughs>
No właśnie, wiesz, to jest problem Blitza, że Blitz jest bardzo uproszczoną wersją WOTA. Przede wszystkim y, największym problemem, problemem albo zaletą, zależy jak patrzeć, jest to, że Blitz ma bardzo małe mapy. Mniej więcej jedna czwarta wielkości standardowej mapy dużego WOTA, bo jak y, weźmiesz przeciętną mapę z WOTA taką tysiąc na tysiąc, no to tu masz pięćset na pięćset, to jest jedna czwarta, nie, tej mapy. No jeśli masz tak małe mapy i odległości automatycznie się zmniejszają y, do, do czołgów drużyn przeciwnych do siebie, no to bardzo trudno jest realnie spotować, bo tu w zasadzie wyjedziesz już jesteś na, wiesz, na spocie, więc tak, tak nieduże są te odległości. Więc problem z lightami w Blitzie jest taki, że one nie do końca, tak jak w dużym wocie, spotują. One grają troszkę jak medy. Są mobilniejsze, nie mają oczywiście aż tak dobrych armat jak medy, nie mają pancerzy, bo są z reguły papierowe, <laughs> chyba że się z Sheridanem i się odbija jak szalony, bo Sheridan niestety potrafi dingać w, w Blitzie.
Tak, Sheridan ma, ma warstwowy pancerz.
Tak, ma i to jest czasem zadziwiające po prostu jak potrafi. Natomiast no, w Blitzie mm, raczej się nie spotuje lightami, bo po prostu ciężko to, ciężko to zrobić ze względu na specyfikę gry. Natomiast jedyna mm, sytuacja, w której rzeczywiście lightami się gra na spota i tak dalej, no to, jest, to są jakieś turnieje, wiesz, gdzie się gra już taktyki i tak dalej, no bo wtedy rzeczywiście ten light ma znaczenie i zawsze w każdej drużynie jest przy, przynajmniej jeden, prawie zawsze, i ma, ma on na celu zrobić spota, ale ten spot znowu jest specyficzny, bo to nie jest tak, że spotujesz całą bitwę, tylko spotujesz na starcie, wiesz, żeby zobaczyć, gdzie drużyny się przemieszczają i potem już grasz jak medem, czyli po prostu latasz i próbujesz gdzieś coś strzelać, więc no to jest, to jest problem z, to jest problem z specyfiką gry, że te mapy są maleńkie i te lighty no nie dają rady tak grać, jakby się chciało. Zresztą ubolewam nad tym trochę, no bo uciekaj stamtąd, bo zaraz będzie po tobie.
Nie, nie dam rady już, wiesz?
Ubolewam nad tym trochę, bo no bo to jest dość takie ograniczające, nie? Że wiele klas czołgów, nie tylko lighty, nie mogą grać tak, jak powinny grać, tylko właśnie mają taki bardzo uproszczony playstyle. No lighty grają jak medy, niszczarki często grają jak ciężkie, bo też z tym, wiesz, snajpieniem czy yy, jest problem, a klasa czołgów takich jak Leopard na przykład w dużym wocie, czyli snajpery takie fajne, no to praktycznie w Blitzie nie istnieje, bo co prawda są, ale w Blitzie się nie da de facto snajpić, bo są za małe mapy i wiesz, nie ma też zasłon i tak dalej, więc lighty są, grają bardziej jak medy, Są też trudne w grze, bo wiesz, jak masz mobilność, ale nie masz pancerza, armata też nie jest jakaś, Jezu, jak ja gram, genialna, no to, no to jest, no to jest właśnie problem.
No tak, no jak lighty nie mają komu świecić, to...
Więc tak wygląda kwestia lightów.
No też to, co można, można zauważyć mocno, co widzowie Dużego Wota mogą zauważyć, że jest bardzo mało roślinności w-, na mapach w Blitzie. E, prawdopodobnie jest dyktowane optymalizacją, nie?
Tak, właśnie nie ma lasków, nie ma zasłon, dokładnie.
Mi się wydaje, że tutaj chodzi też o optymalizację.
Wiesz co, to jest, to jest, to jest przede wszystkim yy, dyktowane tym, że nie ma gdzie tej, tej roślinności dać, tak szczerze mówiąc, wiesz?
No tak, tak.
Yy, bo masz tak mało miejsca, że jak wsadzisz, nie wiem, yy, troszkę lasku, to ci zajmie pół mapy. Więc po prostu no, no, no fizycznie nie ma gdzie tej roślinności dawać i dopóki te mapy będą takie małe, no to, no to będzie tak jak będzie. Tyle jeśli chodzi o lighty.
A macie damage po asyście?
Tak, oczywiście, natomiast to jest, wiesz, no, <laughs> damage po asyście. Jak w, średnio w dużym wocie, żeby dojechać do miejscówki, w której e, czołgi do siebie strzelają, trzeba około czterdzieści sekund, no to w blicie to się robi w piętnaście. Więc w zasadzie, w zasadzie ledwie ruszysz i już jesteś, wiesz, już wszyscy są wyspotowani w środku walki, więc tak naprawdę ciężko zastosować te takie taktyki, wiesz, właśnie związane ze spotowaniem i tak dalej, asystą, bo, no bo to słabo w blicie działa, no ze względu na, na te ograniczenia, nie?
No tak. W środku walki. Mhm.
Więc tak to, tak to jest z lightami w, niestety w Blitzie.
Dobra. E, to...
A to teraz ja do ciebie, czekaj, coś zapytam, bo się za, zadumałem się, bo jestem w ogniu walki, słuchaj.
Jasne.
Naparzają mnie z każdej strony i się przez chwilę, przez chwilę się zapomniałem.
Widzę, widzę właśnie, że się pykasz tutaj nieźle.
Ach, nie da niestety E pięć w garnek walnąć. To nie taki garnek w Blitzie jak w dużym wocie, że jest co walnąć. E pięć ma maleńki garnek w Blitzie i jest bardzo fajna, jeśli chodzi o graj na wieżę. I już cię pytam. Dobra, słuchaj, no to ja mam do ciebie inne pytanie. Powiedz mi, mm, co to jest ta mantykora? Bo my tego w Blitzie nie mamy. Czołg jest maleńki i bardzo ciekawy. No i się tak zastanawiam, do czego służy mantykora i co to jest?
E, tak, także zamiast Vickers Lighta, jakiego wy macie, mamy Manticore. Ona e, się, jest bardzo malutka i linie do niej również, pojazdy są bardzo malutkie. To mamy mm, L H M T V i G S O R, jeżeli dobrze pamiętam. Czołgi, które mają beznadziejne działa, mają e, bardzo mało H P, zero pancerza, dosyć dobrą mobilność, e, całkiem, no jak na lighta, no to jest, jest ok.
Mhm.
No i bardzo dobre camo przez swoje, mm, czyli kamuflaż przez swoje rozmiary i świetny zasięg widzenia. To, co te lighty robią najlepiej, to mają bardzo, bardzo dobry zasięg widzenia. I Manticora, mm, tak jak mówiłem, jest jednym z niewielu lightów, który jest bardzo, który jest w stanie bardzo fajnie kontrować kołowce. Właśnie ze względu na ten kamuflaż, e, czyli coś, co no w Blitzie Manticora nie miałaby racji bytu w żaden sposób, bo działo ma słabe, nie ma żywotności, nie jest w stanie się strzelać z przeciwnikami, natomiast jest w stanie genialnie wykorzystywać swój kamuflaż e, i swój zasięg widzenia do spotowania przeciwników. E, I dzięki temu jest chyba najlepszym spoterem w grze obecnie. Według mnie jest lepsza niż e, na przykład e, taki kołowiec, dlatego że Dużo lepiej spotuje, ma dużo lepszy zasięg widzenia i jest w stanie outspotować kołowce, czyli wy-, wykryje kołowca pierwszego stojąc w krzaku, nie?
Aha.
Jeżeli mamy odpowiednie moduły, odpowiednio wyposażymy taką Manticorę, na spokojnie będziecie wykrywać przeciwników nawet po, za roślinnością i to za gęstą roślinnością jesteście w stanie ich wykrywać i robić naprawdę świetne wyniki po spocie.
Mhm.
Z takich ciekawostek Manticora ma bardzo mało pocisków, bo tylko dwadzieścia, ładuje dwanaście sekund, wali po trzysta dziewięćdziesiąt, więc tak jakby w Blitzie powiedzmy to było pewnie jakieś trzysta dwadzieścia, trzysta pięćdziesiąt, nie?
Mhm.
Takie uszkodzenia, więc ten damage jest w porządku.
Pewnie tak.
Natomiast tutaj nie, nie o damage chodzi, tylko właśnie o tego spota. Jest to najlepszy spotter w grze i notabene jest cały czas gdzieś tam czasami wykorzystywana na niektórych mapach z taką gęstą roślinnością, bo potrafi wygrywać bitwy, nie? Mamy dobrego spotera, który, który jest w stanie spotować lepiej nawet niż kołowiec.
Czaję. No to jest ciekawe. A powiedz mi, czy ten czołg wymaga jakiejś umiejętności grania, czy, czy to nie, to jest tak, że każdy nim dobrze zagra, czy rzeczywiście trzeba umieć znać mapy, wiedzieć gdzie, gdzie wjechać, żeby wiesz, się zaraz nie wywalić i tak dalej?
Wydaje mi się, że czołgi lekkie to jest ogólnie klasa, która wymaga w dużym wocie na pewno sporych umiejętności. Nigdy bym nikomu nie polecił robić lightów jako pierwszą linię. Jeżeli chodzi o Manticore, wydaje mi się, że jako taka druga linia lightów już powinna być ok, tak po, po te sto L T. Wydaje mi się, że jest dużo trudniejsza, bo nie macie tam pancerza, musicie polegać tylko na, na wykrywaniu przeciwników.
Mhm.
Nie jesteście w stanie za bardzo sami robić uszkodzeń. Najlepiej też na przykład grać w Plutonie, żeby ktoś wam pomagał i pomagał, po, to robił te uszkodzenia po spocie, ale wymaga znajomości na pewno pozycji, żeby...
Mhm.
O kurde, ale, ale nie trafiłem w tego rinoceronta.
Czyli raczej nie jest to czołg dla początkujących graczy.
Zdecydowanie nie jest dla czołg dla początkujących graczy, ale dobry gracz na Manticorze jest w stanie bez problemu wygrywać bitwy, co też streamerzy często pokazują. Bardzo jest dużo fajnych klipów, widziałem, ktoś Manticorą sobie stanie w jakimś fajnym krzaku, w jakiejś fajnej pozycji i nikt go nie jest w stanie wykryć, a on robi naprawdę fajne wyniki po spocie.
Ona jest, ona jest troszkę podobna może do tego ośmiotyrowego L C Evena?
Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak. Co prawda to są inne czołgi ze względu na nację, natomiast jeżeli chodzi o styl gry, to to jest, powiedziałbym, że totalnie to samo, nie?
Mhm. Czaję.
Grają w ten sam sposób, tak samo niewidzialne główienko takie małe, no które jest w stanie mm, naprawdę zrobić robotę, jeżeli chodzi o, o jakieś spotowanie, nie? I jest w stanie wykrywać przeciwników zawsze bardzo, bardzo efektywnie. No właśnie, to ja też Cię od razu zapytam tutaj, pewnie gracze dużego wota się dosyć mocno zastanawiają, co to jest Vickers Light. Wiem, że kiedyś Multi nagrał o nim odcinek, natomiast co to właściwie jest i, i jak on się tutaj prezentuje w Blitzu?
Mhm. <laughs> To jest, kolego, jeden z takich czołgów, których w, w tym, w wocie nie ma jeszcze, ale pewnie za jakiś czas będzie.
To wie, to wie.
Natomiast już ci powiem, Ojej, odbiłem się. Nie przymierzyłem się, odbiłem. E, już ci mówię, wiesz co, musiałem się po prostu ulać, żeby, żeby ci powiedzieć. E, Vickers Light to jest e, brytyjski light i on jest tak jak większość czołgów brytyjskich specyficzny, bo wiesz, że te linie, niezależnie od tego, czy to jest w Wocie, czy w Blitzie zresztą, no brytyjskie czołgi są po prostu specyficzne, tak?
A to
Zawsze mają jakieś wyróżniki, zawsze czymś się odróżniają od innych czołgów w innych liniach.
mocne haeki na przykład.
Na przykład mocne haeki, czy tam hesze, dokładnie tak, więc zawsze te brytyjskie czołgi są inne. I Vickers, Vickers i ta linia lightów też jest troszkę inna, bo to jest oczywiście czołg lekki, ale on nie jest takim typowym lightem, czyli wiesz, mobilność i trochę armaty, plus tam ewentualnie maskowanie, spotowanie, et cetera. Tylko w Blitzie on jest fajnym czołgiem, ponieważ, czy ta linia jest fajna, ponieważ opiera się na mobilności, fajnych armatach i odrobinie pancerza. One mają trochę pancerza na wieży, wiesz, i potrafią dingnąć. Oczywiście no nie jakieś tam wielkie penetracje, bo to jest jednak czołg lekki, ale czasem, wiesz, jak się, jak się obijasz nimi na przykład z czołgami średnimi, jesteś ruchliwy i tak dalej, to często ta wieża potrafi nawet trollowo dingnąć i to jest fajne.
Mhm.
My sobie możemy w sumie wyjść już z tej bitwy, bo się dogadaliśmy.
Jasne.
I to jest fajne, więc mają taki playstyle trochę jakby medów, ale jednak są lightami, czyli wiesz, fajne mobilności, spoko armaty i troszkę pancerza. I to jest takie trochę inne w stosunku do innych lightów, inne do innych lightów, źle zabrzmiało, ale inne w stosunku do pozostałych czołgów lekkich, no bo właśnie są nastawione na takie mm, bardziej może aktywne obijanie się niż, niż pozostałych czołgów lekkich. I myślę sobie, że to jest fajna linia. Co prawda niedawno Vickers Light dostał nerfa i niestety jest mniej fajny, bo stwierdził Wargaming, że a co tam da mu hesze i te hesze mu dał takie, że klękajcie narody.
O. Czyli mocny był.
I niestety już nie jest tak fajnie jak było, bo heszami to trzeba umieć grać, ja też nie dałem jakoś bardzo dużo i tej penetracji nie ma tam za wiele. Jeszcze hesze na lighcie, no to tak wiesz, taki średni pomysł bym powiedział.
Mhm.
Natomiast wcześniej no czołg był bardzo fajny, zresztą cała linia jest bardzo przyjemna, bo i ósemka jest fajna, i dziewiątka jest fajna i to jest linia, której bym wam szczerze mówiąc życzył, bo uważam, że dałoby się ją bardzo fajnie do, do World of Tanks P C przenieść, aczkolwiek problem jest taki, że Wargaming kiedy przenosi tę linię z Blitza do World of Tanks P C, to też je mocno zmienia i czasami je psuje, tak jak mieliście w przypadku Jochów, nie? Jochy są dużo lepsze w Blitzie niż, niż ten.
Tak, tak.
Gadaliśmy o tym ostatnio, te armaty mają fajniejsze, więc przyjemniejsze są o wiele do grania.
Prawda. Dokładnie.
A jak je przenieśli do WOTA, to już wiesz. Ale być może te Vickersy, podejrzewam, że wcześniej czy później Vickers trafi też do, też do World of Tanks P C, to myślę, że to może być naprawdę fajna linia, która yy, może się troszeczkę wyróżnić na tle lightów, bo są takie bardziej właśnie brolujące. Oczywiście też bez przesady, ale wiesz, troszeczkę potrafią dingnąć, te armaty są całkiem fajne, mobilność jest te, no nie idealnie lightowa, bo jednak wiesz, jak masz troszeczkę pancerza, to masz troszkę też mniej mobilności, wiadomo, ale lepiej niż medy, więc jest naprawdę spoko. Polecam tą linię.
Dawaj, odpalaj bitewkę.
Tak, aż się, aż się, aż się zawiesiłem z tego gadania.
I, i, i lecimy.
Czekaj, już odpalę bitwę i ci... Czekaj, grasz tym czołgiem, to ja sobie z tobą zagram, kolego, tym czołgiem. Dobra.
A propos, macie W Z sto jedenaście pięć A w dużym wocie?
Mamy, w drzewku jest nawet.
O, w drze-, a no tak, a u nas to jest premka. Mhm.
Zamiast W Z K jest na, na odwrót, W Z K sto trzynaście jest kolekcjonerska, a sto jedenaście pięć A jest, jest normalnie w drzewku.
Tak, tak, tak. Dobra, słuchaj, to ja mam do ciebie, mm, to ja mam do ciebie kolejne pytanie, mm, i to pytanie brzmi tak. Która linia obecnie, w, jeśli chodzi o czołgi lekkie World of Tanks P C, dominuje i dlaczego? Tylko nie mów, że kołowce.
No, no właśnie, właśnie kołowce. <laughs> Tak jak wcześniej wspomniałem, kołowce są nadal najlepsze też.
Tak, tak myślałem, tak myślałem, czyli mimo wszystko. Mhm.
No słuchajcie, no to jest też tak, że to jest coś, coś bardzo unikatowego i kołowce ludzie wybierają ze względu na to, że mają kółka, a nie tylko ze względu na to, że są najmocniejsze. Natomiast wydaje mi się, że i tak jest to pojazd najmocniejszy, takie kołowce chyba są najlepsze z tych wszystkich lightów. Dobrze wykorzystany na pewno kołowiec jest, jest najlepszym lightem według mnie. Natomiast to nie jest tak, że inne, inne lighty są niegrywalne. Ja uważam, że tak właśnie powinno być, że jeżeli mamy jakąś linię jedną najlepszą, no to reszta, żeby pozostała po prostu grywalna nadal. I tak samo jest z Manticorą. T sto L T jest nadal bardzo fajną maszyną. O, dostałem w garnek chyba od, od lodu.
Ja też dostałem w garnek, wiesz? Od W Z-ki właśnie sto jedenaście pięć A.
Nie, od Godzilli, więc troszeczkę, no za dziewięćset.
Za ile dostałeś? Za dziewięćset? Ale mnie bije, dwa razy dostałem po, gar-, po garze też, tylko że ja za dziewięćset w sumie już.
E, więc, aj, w działo go trafiłem. Więc to nie jest tak, że reszta lightów jest niegrywalna. Na, na randomach e, takie czołgi jak e, właśnie na przykład właśnie na przykład T L T jest spoko, ale są też lighty, które są praktycznie zapomniane, czyli chiński light, który u nas nie za dobrze gra, jest raczej słaby, tak samo francuskie czołgi lekkie, które też nie są najlepsze.
Aha. Uważaj, bo ta W Z-ka kampi tam właśnie. Mhm. O kurde, mamy, mamy plecy. Mm. Wiesz co?
I tutaj mówię o tych normalnych czołgach, no.
Y... Wiesz co ci powiem? To jest ciekawe, bo W Z jeden trzy jeden trzy jeden w tej chwili, właśnie chiński light w tym, w Blicie jest bardzo fajny, tak swoją drogą. Ale wiem, że, on, że te chińskie lighty w wocie nie grają niestety.
No w ogóle ja nawet nie pamiętam, że taki pojazd istnieje, nie?
Właśnie, nie gra się tym. Mhm.
Bo, bo praktycznie nikt tym nie gra na, na randomach w ogóle, nie wyróżnia się niczym specjalnym, czyli kołowce, zdecydowanie, no ze względu na tę mobilność też i po prostu chyba najlepiej są w stanie y, spotować i najlepiej się sprawdzają w tej roli, nie?
Czyli kołowce. Mimo wszystko. Mimo wszystko bardziej uniwersalne czołgi.
Także
A to mam do ciebie pytanie a propos kołowców, bo yy, wiadomo, że spot to jedno, ale ostatnio zostały też wprowadzone te brytyjskie kołowce, które są trochę inne, nie? Jak to brytyjskie czołgi?
no tak, no, to jest w ogóle, w ogóle co innego. Brytyjskie kołowce to, to nie są czołgi lekkie przede wszystkim, to są czołgi średnie, ale żeby was to też nie zmyliło, no to nie mają pancerza wcale, są to papiery, nie jeżdżą tak dobrze jak francuskie kołowce, jeżdżą w sumie podobnie tak w poziomie Leoparda można powiedzieć, nie jest to dobra mobilność, natomiast jak na kółka spodziewałbym się czegoś raczej lepszego.
Mhm. Mhm. Ale to i tak dobra mobilność.
I są to snajpery, snajperzy, typowi snajperzy, coś jak Leopard, ludzie mówią, że gorszy niż Leopard i w sumie tak jest, ponieważ w takiej formie je wprowadzili, mam wrażenie, że Wargaming się obawiał obawiał o to, żeby, że to kołowce, że ludzie to źle odbiorą, jeżeli one będą za mocne.
Mhm. Mhm.
I no, ja mógłbym na ten temat bardzo, bardzo długo gadać, także, także tutaj się też będę ograniczał. Natomiast ja bardzo lubię te pojazdy, to jest mój ulubiony styl gry i, i co, może, może je pokażę w dużym wocie, co?
Dokładnie, zaraz pokażę, bo myślę, że już możemy sobie, jesteśmy w połowie, więc możemy sobie spokojnie przechodzić teraz do WOTA.
Teraz.
E, więc ja już dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam teraz na kanał Raddkera, na, dru- na, tak, na kontynuację naszej rozmowy o obu grach i czołgach lekkich.
Pewnie. Do mnie. Będziemy kontynuować.